Był tutaj konkurs, wyobraźcie sobie. Brały w nim udział różne gwiazdy, no, w tym również ja.
Kilka lat temu dostałem mail od Pawła Pawlika, czy chciałbym popracować w RMF Classic. Ale wtedy nie byłem zainteresowany i 4 lata później dostałem mail o treści: minęły 4 lata, a ja nadal czekam. No to jak czekał, to przyszedłem.
Spacerek w okolice Wawelu. Potem, co się ze mną działo, nie do końca pamiętam, bo musiałam się dostać na Kopiec Kościuszki, ale były drzwi do wyboru, na szczęście wybrałam właściwe i oto jestem.
Wydaje mi się, że jestem najlepsza w wymyślaniu nazw programów. Wymyślam ich sporo, nie wszystkie się podobają. Na przykład ostatnio mieliśmy konkurs kulinarny i wymyśliłam taką nazwę Poszukiwacze zaginionej pieczarki.
Chyba w popularyzowaniu muzyki. Sprawia mi ogromną przyjemność, kiedy mogę na przykład opowiadać, czemu Strauss farbował włosy, albo wytłumaczyć, że Turandot była kobietą.
No jak to w czym? W parzeniu kawy dla przyjaciół radiowych. Mam nawet sprzęt do tego celu. Pokażę wam, dobra? To jest psia psiopres. Tak nazywamy to w naszej redakcji. Podwójne espresso dla dwóch lubiących się osób.
Najczęściej rozpoznają mnie taksówkarze. Dwa razy zdarzyło mi się takie <gasps> to pan! To było bardzo miłe.
W urzędzie, na poczcie albo w sklepie, że kiedy mówię tym radiowym głosem, to łatwiej jest mi nawiązać relacje, taka atmosfera się robi milsza.
Panie na kasie próbują mi jakieś masło taniej może policzyć. Panowie z drogówki po krótkiej rozmowie sugerują, że mogę jechać dalej.
Takie najbardziej zabawne są na przykład wtedy, kiedy wsiadam do taksówki, słyszę powtórkę mojego programu, słyszę siebie, no i taksówkarz komentuje program i to zazwyczaj są bardzo zabawne sytuacje.
Mówisz, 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 a tutaj mikrofon wyłączony.
Zapowiedziałam kiedyś muzykę Jerzyka Fryderyka Händla.
Ciekawym miejscem była grota, a właściwie jaskinia nietoperzowa w Beskidzie Wyspowym, gdzie przy maleńkiej jej latarence, przy niewielkim świetle małej latarki czekaliśmy na nietoperze.
To było w pandemii, nagrywałam materiały, programy, wszystko, co trzeba było, pod łóżkiem piętrowym mojej córki, obok domku chomika.
Mechanika samochodowa.
Założę sobie taką małą kawiarnię, po prostu miejsce, w którym będzie miło spędzać czas i będę piekła tarty i to miejsce będzie się nazywało Tarty u Marty.
Było ryzyko szkoły teatralnej, ale się nie udało. Całe szczęście. <laughs>
I ja już sobie trochę nie wyobrażam życia bez radia, bo mam najlepszy pokój z oknem, z widokiem idealnie na Kopiec Kościuszki.
RMF Classic. Najpiękniejsza muzyka filmowa.